Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam pełno cudowności i różności, które ostatnio do mnie przyszły. A mowa tutaj oczywiście o książkach i o trzech figurkach Funko. I też wszystkie rzeczy chciałam właśnie Wam tutaj pokazać na kanale w tym odcinku. Tych książek, które zakupiłam i które do mnie przyszły, jest dziewięć. I po opisach twierdzę, że te książki są swojego rodzaju perełkami i które bardzo chcę przeczytać i którymi chciałabym teraz z Wami się podzielić, bo może akurat Was te książki również zainteresują. Pierwsza książka jest to Zabić drozda. Myślę, że większość z Was już tą książkę czytała. Jest to książka światowej literatury. Ta książka otrzymała również Nagrodę Pulitzera, więc to o czymś świadczy. Ogólnie historia w tej książce dzieje się w latach trzydziestych dwudziestego wieku w U S A. Główny bohater Atticus Finch, adwokat i głowa rodziny, broni Murzyna oskarżonego o gwałt na białej kobiecie. Z racji tego, że w Ameryce panuje taki wszechogarniający rasizm, ta sprawa sądowa po prostu urasta do takiej rangi symbolu. I w tej walce o, w tej ciągłej walce o równouprawnienie czarnych ciągle pojawiają się pytania, gdzie są granice ludzkiej tolerancji. Jest to książka o dobroci, miłości, równouprawnieniu, tolerancji. No myślę, że ta książka bardzo mnie poruszy, zachwyci, bo ja staram się sięgać po książki, które poruszają czasami takie właśnie trudne tematy jak rasizm, nienawiść, feminizm, właśnie typu na przykład Holokaust i tak dalej, i tak dalej. Ja o taki, po takie tematy sięgać bardzo lubię, więc często o takich książkach na kanale tutaj będę mówić. Także mam nadzieję, że również ta książka mi się spodoba. Zobaczymy. Kolejna książka jest to Świat według Garpa Johna Irvinga z naklejką tylko w Empiku. No szkoda, że Empik nakleja takie durne naklejki na okładki książek, bo no nie zdejmę tego, bo oczywiście okładka się wtedy zepsuje, a nie o to chodzi. No nie wygląda to cudownie, no ale cóż. Ogólnie ta książka w sposób karykaturalny przedstawia perypetie bohaterów. Autor właśnie w taki prześmiewczy sposób zwraca uwagę na problemy, lęki i zagrożenia współczesnego świata. Autor właśnie z wyrozumiałością i właśnie w taki karykaturalny sposób po prostu pokazuje takie nasze żałosne życie. Nasze, czyli po prostu każdego z nas. No, ta książka ma ponad sześćset stron, więc nie jest to łatwa lektura i jeszcze ma takie małe literki. Znaczy łatwa lektura. Nie jest to e, cienka lektura, o tak. I jeszcze ma właśnie takie małe literki, e, no ale zobaczymy. Czytałam w sumie same bardzo dobre opinie o tej książce.
Także myślę, że ta książka również i mnie nie zawiedzie. Kolejna książka to One płoną jaśniej od wydawnictwa Otwarte. Jest to premiera właśnie września. Ja po prostu teraz y, przeczytam Wam po prostu opis tej książki. Tak będzie zdecydowanie najlepiej. Urodziły się skazane na dożywotnie cierpienie, jak wszystkie kobiety z małych indyjskich wiosek. Tam nie liczy się, czy jest się sierotą, żoną czy matką. Tam kobieta jest niewolnicą. Poniżane, wykorzystywane i okaleczone, Purnima i Savita w przyjaźni znajdują azyl. Do czasu. Jednak ogień nadziei, który raz zapłonął w ich sercach, nie gaśnie, a im bardziej los z nimi igra, tym one płoną jaśniej. Z bohaterkami odważnej powieści utożsamiają się kobiety z wielu stron świata. Seksizm, przemoc domowa, opresyjne normy społeczne to wciąż codzienność miliardów z nich. No ja tutaj nic więcej nie muszę dodawać. Jest to po prostu książka o feminizmie, o, o po prostu tym, jak kobiety wciąż są traktowane bardzo źle w, no po prostu na całym świecie, bo i w Polsce kobiety nieraz są traktowane bardzo przedmiotowo. No, nic więcej tutaj chyba już nie muszę dodawać. Mam nadzieję, że ta książka... No ja wiem o tym, że ta książka po prostu rozwali mnie na kawałki. Kolejna książka to Chłopiec z latawcem. Jest to historia opowiadająca o zdradzie, przyjaźni, próbach naprawiania błędów z przeszłości. Są to lata siedemdziesiąte właśnie w Afganistanie, gdzie Amir, chłopiec, który wychowuje się bez kobiet, chce w, po prostu w każdy możliwy sposób przypodobać się swojemu ojcu. Właśnie takim głównym celem, czyli uzyskać uznanie w oczach ojca, przyświeca mu podczas zawodów w puszczaniu latawców. Zwycięstwo swoje zawdzięcza Hasanowi, czyli służącemu i towarzyszowi zabaw. Kiedy mężczyzna potrzebuje pomocy chłopca, to Amir tchórzy i w taki perfidny sposób doprowadza do jego zwolnienia i opuszczenia jego domu. Ćwierć wieku później Amir zamieszkuje w Stanach Zjednoczonych i zostaje pisarzem i wiedzie dość dostatnie życie. I nie może pogodzić się z tym, czego dopuścił się w, w ubiegłych latach. I los daje mu po prostu powód do odkupienia swoich win. No to myślę, że ta historia również warta jest przeczytania. Również ma takie dość <laughs> małe literki. Niemniej jednak bardzo intryguje mnie ten opis. Zobaczymy, jak będzie, co dalej będę mogła o niej powiedzieć, jak już ją skończę i jak ją w ogóle zacznę i skończę. Kolejna książka jest to Other Words for Home. Jest to książka w języku angielskim, bo w końcu chcę się przyłożyć do tego języka, a obcowanie z angielskim poprzez filmy czy książki po prostu w taki najlepszy sposób właśnie pozwala nauczyć się w końcu tego języka, bo mój poziom tego języka jest dramatyczny, więc w końcu biorę się za siebie i za czytanie książek po angielsku. Jest to książka przeznaczona dla e, dzieci od ośmiu do dwunastu lat. I to chyba jest dobry sposób, e, dobra książka na e, rozpoczęcie swojej przygody właśnie e, z książkami w języku angielskim. Other Words for Home opowiada o dziewczynce Jude, e, która musi opuścić razem ze swoją matką Syrię i pozostawia e, swojego ukochanego brata i ojca w, właśnie w, w domu swoim i musi wyjechać razem z matką do Ameryki. No, ta książka po prostu po opisach i po Waszych recenzjach, po opiniach Karoliny Skombuk skusiła mnie do tego, żeby tę książkę zakupić i sama ją chcę bardzo przeczytać. No, mam nadzieję, że również mnie zachwyci i będzie chwytała mnie za serce i bo ta książka, gdzie, bo książki, gdzie dzieci są głównymi bohaterami, które o, po prostu opowiadają o, o w ogóle o ucieczce, o emigracji, o takich na przykład czasach właśnie podczas drugiej wojny światowej, w czasach Holokaustu czy w obozie koncentracyjnym, to takie książki, gdzie po prostu głównymi bohaterami są dziećmi i to one e, po prostu nadają sens tej historii, to mnie to po prostu rozdziela na kawałki. Takie książki e, bardzo, bardzo lubię czytać. Także mam nadzieję, że ta książka bardzo przypadnie mi do gustu. Następna książka to The Hate U Give, Nienawiść, którą dajesz. Ta książka ma również swoją ekranizację. Ja jeszcze ani nie czytałam książki, ani nie oglądałam filmu. Najpierw tą książkę chcę przeczytać, a później sięgnąć po film. Ta książka ma fajną czcionkę, duże litery, więc bardzo dobrze będzie się czytać. Przeczytam Wam tutaj opis. Szesnastoletnia Star Carter porusza się między dwoma światami. Biedną dzielnicą, w której mieszka, oraz luksusową szkołą prywatną na przedmieściach, do której uczęszcza. Niepewna równowaga między tymi światami zostaje całkowicie zniszczona, gdy jej przyjaciel z dzieciństwa zostaje zastrzelony przez białego policjanta na jej oczach. Wszyscy chcą wiedzieć jedno, co tak naprawdę stało się tamtej nocy, a jedyną osobą, która może odpowiedzieć na to pytanie, jest Star. Lecz to, co powie dziewczyna, bądź czego nie powie, mogłoby przewrócić do góry nogami jej codzienność, mogłoby też zagrozić jej życiu. Nienawiść po prostu teraz jest wszędzie, szczególnie widać to na różnych paradach równości, w internecie. I ja chcę tą książkę bardzo przeczytać, bo ja brzydzę się takiej nienawiści, brzydzę się hejtem, nienawidzę, kiedy Sypią się komentarze pod jakimkolwiek na przykład zdjęciem kobiety z wózkiem, czy z jakimkolwiek, nie wiem, w jakimś ubraniu i kobieta kobiecie potrafi napisać: Boże kobieto, weź zmień ubranie, weź w ogóle usuń konto najlepiej. Nienawidzę hejtu, brzydzę się hejtem, brzydzę się nienawiścią. Dla mnie to jest coś okropnego i myślę, że takie książki o nienawiści warto czytać, bo to po prostu jest wokół nas. Nienawiść tyczy się każdego z nas praktycznie. Ta nienawiść jest na każdym kroku i to jest strasznie smutne. I dobrze, że takie książki są pisane, dobrze, że nienawiść poruszana jest w literaturze, poruszana jest w filmach, nawet w teatrze, na pewno są takie spektakle i bardzo dobrze, bo nienawiść trzeba tępić, trzeba to tępić, bo bez tego to nic nie pozostanie. Trzeba, kochani, stawić czoło tej nienawiści, hejtowi i nie dać się, bo karma wraca, pamiętajcie o tym. Zobaczymy, o co chodzi w tej książce, na pewno po nią sięgnę, bo o czymś takim warto, warto czytać. Kolejną książką, którą Wam pokażę, jest właśnie Księga Arona. Jest to opowieść o ośmioletnim chłopcu Aronie, który wraz z rodzicami przeprowadza się do zatłoczonej Warszawy. Jego ojciec podejmuje pracę w fabryce, a on sam zaprzyjaźnia się z Ludkiem, chłopcem, który po prostu zdradza mu tajemnicę podwórka. I szczęście tej rodziny po prostu przekreśla wybuch drugiej wojny światowej. Opaski z gwiazdą Dawida, kradzieże i strach przed niemieckimi żołnierzami to w tamtych czasach po prostu codzienność. I ten chłopiec e, po prostu zostaje zamknięty w murach getta, musi podejmować okrutne decyzje, z wagi których po prostu czasem nie zdaje sobie sprawy. Kiedy traci bliskich, e, trafia pod opiekę Janusza Korczaka, który na nowo po prostu budzi w nim człowieczeństwo. Czy ten opis nie jest zarazem straszny i taki chwytający za serce? No jest, prawda? Tam, gdzie jest dziecko, gdzie jest Holokaust, to ja tą książkę kupuję w ciemno. Jestem bardzo, bardzo ciekawa tej książki i zobaczymy. Ostatnią książką, którą Wam pokażę i którą odebrałam przed, przed kręceniem tego filmiku, jest Mały Książę. Jest to wydanie ze wstępem. Jest to wydanie Małego Księcia od wydawnictwa Znak. Ogólnie ostatnio przeglądałam właśnie internet zapowiedzi wydawnictw i bardzo zapragnęłam mieć Małego Księcia u siebie na biblioteczce, bo ja przeczytałam Małego Księcia może dwa razy w życiu, góra trzy. I ja tą książkę ubóstwiam, uwielbiam Małego Księcia i zapragnęłam mieć swoją na biblioteczce, więc właśnie tak się złożyło, że wydawnictwo Znak tą książkę właśnie wydawało.
Jest to książka wzbogacona o wstęp na temat życia i twórczości autora, o genezie i właśnie tym fenomenie Małego Księcia. Są oczywiście oryginalne ilustracje autora. Tutaj Wam pokażę. O, na przykład tutaj. Także cieszę się bardzo, że ta książka już jest u mnie i uwielbiam do Małego Księcia wracać. Teraz będę wracała do niego bardzo często. Ja kocham Małego Księcia za tą taką dziecięcą wrażliwość, za tą skarbnicę cytatów, która tutaj właśnie w tej książce jest. Także jeśli macie ochotę, to pod filmikiem tam podlinkuję Wam tą książkę i będziecie sobie mogli sami ją zakupić. Ja kupiłam ją za dwadzieścia złotych, więc no nie jest, to nie jest wydatek bardzo obciążający Wasz portfel, także tego Małego Księcia warto u siebie w biblioteczce mieć. Teraz chciałam Wam pokazać takie trzy figurki, figurki Funko, które do mnie przyszły. Ja uwielbiam te figurki. Szkoda, że one są tak drogie, bo no niestety to nie jest wydatek dziesięć złotych, a pięćdziesiąt i wyżej. Ale ja kocham to, naprawdę uwielbiam to kolekcjonować i może ktoś powiedzieć, że no nie jestem normalna, ale no po prostu co ja zrobię, że ja uwielbiam te figurki z Harry'ego Pottera, z Disneya, naprawdę te figurki są fantastyczne. I niektórzy kolekcjonują znaczki, a ja kolekcjonuję figurki i myślę, że bookstagramowa społeczność wie, o co chodzi. Ja tych figurek mam na razie osiem, ale bardzo chcę kolekcjonować figurki z Harry'ego Pottera, ze Stranger Things, z Domu z Papieru i z Disneya. I właśnie zapragnęłam mieć właśnie taką swoją kolekcję właśnie jeśli chodzi o figurki Harry'ego Pottera i właśnie na regale bardzo tam na górze chciałabym po prostu zrobić miejsce na wszystko związane właśnie z Harrym Potterem. I teraz Wam pokażę dwie figurki z Harry'ego Pottera. Jest to Hagrid. Jest on tutaj właśnie z tym ciastem dla Harry'ego. Jest to z części Harry Potter i Kamień Filozoficzny, kiedy Hagrid przychodzi właśnie do Harry'ego, żeby podarować mu list do Hogwartu. Ta figurka ma piętnaście centymetrów, jak widać, jest dość ciężka w porównaniu do tej takiej standardowej, ale jest taka cudowna, że musiałam ją mieć. Kupiłam ją na, e, kupiłam ją w sklepie Hero for You i, i jest cudowna, jestem bardzo z niej zadowolona i pięknie zdobi moją biblioteczkę. Kolejną figurką jest figurka profesor McGonagall. Jest wykonana naprawdę dobrze, nie ma tutaj żadnych mankamentów i jest też naprawdę urocza i cieszę się, że ją kupiłam. Ją również kupiłam w sklepie Hero for You. I kolejna figurka, która jest tak cudowna, jest to Urszula z Małej Syrenki. Zakupiłam ją na stronie Stworki Potworki, też pod filmem. Wszystko tutaj, wszystkie książki i te figurki Wam podlinkuję. No, ta figurka jest naprawdę fenomenalna. Te, te wszystkie tutaj niuanse, no, są cudowne i naprawdę fantastyczna figurka.
No, powiedzcie, że te figurki są cudowne, naprawdę są cudowne. <laughs> Ja mam jeszcze Harry'ego Pottera, Sabrinę, Simbę i dwie figurki ze Stranger Things, także ta moja kolekcja będzie się powiększać z dnia na dzień, bo ja te figurki bardzo, bardzo lubię i kocham to kolekcjonować i to sprawia mi taką radość, kiedy otwieram tą figurkę i mogę ją postawić u siebie na biblioteczce. Dajcie mi znać w komentarzu, czy kolekcjonujecie figurki Funko, która figurka była Waszą pierwszą i jakie figurki z jakich kategorii chcecie kolekcjonować. A co do książek, to dajcie znać, czy je czytaliście, czy któraś Was e, zaintrygowała i którą chcecie właśnie przeczytać, kupić. Także dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Cześć!